Czyżby nawet w telewizji polskiej mieli już dosyć tępej propagandy uprawianej przez Dorotę Wysocką-Schnepf? Ja nazywam się Zuzanna Dąbrowska-Pieczyńska i zapraszam na kolejny wideokomentarz.
Jest ten scenariusz, o którym mówią poważni prawnicy. To znaczy rzeczywiście, że szóstego sierpnia jest zwołane przez marszałka Hołownię Zgromadzenie Narodowe, ale jest ogłoszona przerwa. I nawet jeśli, co jest bardzo prawdopodobne, później w wyniku przeliczeń okazuje się, że Karol Nawrocki zostaje prezydentem, to y, Szymon Hołownia jako tymczasowy prezydent y, przywraca praworządność, to znaczy podpisuje te wszystkie ustawy, które są do tego potrzebne. On byłby, y, znaczy przeszedłby do historii w pewnym, w pewnym sensie.
Bardzo dziękuję wszystkim z Państwa za aktywność na kanale, dziękuję za polubienia, za komentarze, a także za subskrypcję, dziękuję za wsparcie. To udzielane poprzez wirtualną kawę, czy też super podziękowania tutaj na YouTubie. Jeżeli ktoś z Państwa zechciałby pokazać w ten sposób, że docenia to, co robię, to link do wirtualnej kawy zostawiam w opisie. I ostatnie ogłoszenie. Wracamy z cotygodniowymi live'ami z Karolem Gacem. Jutro w poniedziałek live o godzinie osiemnastej trzydzieści u mnie na kanale. Jeżeli mają Państwo jakieś pytania, to proszę je zostawiać w komentarzach pod tym filmem, a my jak zawsze omówimy najważniejsze polityczno-społeczne wydarzenia. Zapraszam, mam nadzieję, że do zobaczenia. Przy niedzieli temat trochę lżejszy, ale na pewno ciekawy dla tych, którzy interesują się zarówno światem polityki, jak i światem mediów. Dorota Wysocka-Schnepf traci program w telewizji polskiej Zmiany w ramówce. Taka informacja gruchnęła niedawno w mediach społecznościowych, co odbiło się dość szerokim echem nie tylko wśród dziennikarzy, ale także wśród komentatorów polskiej sceny politycznej, no bo jak wiadomo, Dorota Wysocka-Schnepf nie jest zwyczajną dziennikarką, nie jest jedną z szeregowych przedstawicielek telewizji polskiej w likwidacji, tylko jedną z twarzy tejże telewizji, a na dodatek jest postrzegana, i uważam, że nie bez przyczyny, jako jedna z największych propagandystek telewizji polskiej. Takich propagandystek, które za czasów poprzedniej tak zwanej telewizji Jacka Kurskiego chyba w telewizji polskiej po prostu nie występowały. Dorota Wysocka-Schnepf wzniosła uprawianie politycznej propagandy w przebraniu dziennikarki na naprawdę, wydaje się, niedościgalny pułap. W nadchodzących tygodniach T V P Info nie planuje emisji programu publicystycznego Rozmowy niesymetryczne prowadzonego przez Dorotę Wysocką-Schnepf. Dziennikarka ma być nadal obecna w innych formatach T V P jeden i T V P Info, jak Pytanie Dnia czy Niebezpieczne Związki. O tym wszystkim donosi branżowy portal press kropka p l. Do tej pory program Rozmowy Niesymetryczne był emitowany w T V P Info co dwa tygodnie. W jednym tygodniu był program Wysockiej-Schnepf, w kolejnym z kolei był program Rozmowy Niewygodne prowadzone przez Mariusza Szczygła. W nowej ramówce niedzielne wieczory o godzinie dwudziestej pierwszej piętnaście zostaną całkowicie poświęcone programowi Szczygła, który będzie emitowany co tydzień, czyli Dorota Wysocka-Schnepf musi ustąpić miejsca koledze po fachu. Według informacji portalu press kropka p l nie ma planów na reaktywację programu Wysockiej-Schnepf w najbliższej przyszłości. Tutaj jeszcze taka informacja, że program Rozmowy Niesymetryczne zadebiutował w T V P Info i w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a ostatni odcinek pojawił się na antenie dwudziestego lipca tego roku. Dziennikarka w autorskim programie przeprowadziła nietuzinkowe wywiady, ja tutaj Państwu cytuję akurat Onet, z wybitnymi postaciami życia publicznego. Jak podkreślono w opisie programu, rozmowy dotyczyły perspektyw osób, które mają znaczący wpływ na współczesną rzeczywistość dzięki doświadczeniu i wiedzy. I dalej opis programu Doroty Wysockiej-Schnepf ze strony T V P Info. To cykl ekskluzywnych wywiadów, a w nich świat z subiektywnej perspektywy wybitnych osobowości życia publicznego, ludzi, którzy dzięki swojej wiedzy i doświadczeniu kształtują bieg historii. Trzeba uczciwie przyznać, że przypomniano również kontrowersje, które co i rusz wybuchały wokół kolejnych odcinków rozmów niesymetrycznych i tak na przykład jednym z bardziej krytykowanych odcinków programu Wysockiej-Schnepf był ten, w którym gościła Ewa Negrusz-Szczęsna, to jest wdowa po Piotrze Szczęsnym, człowieku, który dokonał samospalenia w roku dwa tysiące siedemnastym na placu Defilad, który dla takiej bardzo radykalnej części przeciwników Prawa i Sprawiedliwości jest określany mianem szarego człowieka i stawiany za wzór osoby, która tak bardzo sprzeciwiała się pisowskiemu, cytując, bezprawiu, antydemokracji, łamaniu praworządności, że postanowiła oddać to, co ma najważniejsze, oddać swoje życie. Ta wdowa po tym nieszczęsnym człowieku pojawiła się właśnie u Wysockiej-Schnepf, a oburzenie oprócz tego, jakie treści były tam propagowane, wzbudził fakt, że rozmowę wyemitowano we Wszystkich Świętych, a dodatkowo pasek, ten pasek na dole ekranu telewizyjnego, który ma obrazować clue rozmowy, brzmiał tak: oddał życie w obronie demokracji. Rozmowa z wdową po Szczęsnym była tylko jedną z kilku, które sprawiły, że dostaliśmy jedynie potwierdzenie tego, co sądziliśmy od dawna, iż Dorota Wysocka-Schnepf jest otoczona jakimś rodzajem muru obronnego i im bardziej prowokuje, im bardziej rozsiewa polityczną propagandę, tym ona sama bardziej jest zadowolona, a władze telewizji polskiej brną w to dalej. Przygotowałam dla Państwa kilka fragmentów wywiadów właśnie z tego programu Rozmowy Niesymetryczne, które w ostatnim czasie pojawiły się na antenie T V P Info i myślę, że te fragmenty mówią same za siebie.
Było ci ciężko przez te osiem lat, ale konsekwentnie szedłeś do przodu.
Nie mogłem inaczej. Codziennie widząc, jak ludzie sobie zamykają, zamykają oczy, zatykają uszy, chowają głowę w piasek. Codziennie podczas bezsennych nocy sprawdzałem, sprawdzałem, sprawdzałem po raz kolejny wszystkie dowody, które zbierałem. I zbierałem nowe dowody i za każdym razem przekonywałem się, że to jest prawda. PiS służy Putinowi. Tu oczywiście znowu pojawiają się tacy, którzy mówią, no ale przecież nie ma żadnych twardych dowodów, bo nie złapano Kaczyńskiego, jak bierze walizkę z rublami od Putina. Kaczyński sam się przyznał. E, najwyraźniej bał się, że ta tajemnica może gdzieś wypłynąć sama, więc wolał sam się pokątnie w jednej ze swoich książek przyznać do tego, że w latach osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt regularnie się spotykał i pił wódkę z głównym szpiegiem K G B w Polsce, Anatolijem Wasinem. I tak się składa, że wtedy się zaczęła jego wielka kariera jako polityka, bo wtedy zaczął dostawać dużo pieniędzy od komunistów, postkomunistów, w tym od bankiera, komunistycznego bankiera z Krakowa,
Po piętnastego października, powiedz, tak wracając do współczesności, Polska wróciła na takie dobre tory twoim zdaniem, czy coś cię jeszcze złości tutaj, co się dzieje?
No. To znaczy całe mnóstwo mnie złości, całe mnóstwo... Przede wszystkim wciąż się ludzie PiSu boją. Wciąż jednak PiS potrafi człowieka jednego z drugim urzędasa jakiegoś zastraszyć, czy to prokuratorów, czy tak dalej. Pewne sprawy utykają, pewne sprawy, tak, pewne sprawy utykają w tej prokuraturze, w urzędach i tak dalej, wiesz, o co chodzi.
Prokuratura jest jeszcze przez ludzi Ziobry przesiąknięta.
Pisiory są wszędzie, w końcu trzydzieści procent ludzi na nich zagłosowało i te trzydzieści procent wciąż na nich jakby yy, deklaruje, że oddałoby głos.
Mhm.
Mimo tego, że wyszły już złodziejstwa na wierzch, wyszły te wszystkie...
Ale nikt nie został rozliczony. Zobacz, a było, było tyle obietnic, że będą rozliczenia. Pewnie też miałeś takie poczucie, że to jest potrzebne.
No, prokuratura, z tego co wiem, pracuje, pracuje powoli. Być...
Czyli rozumiesz to, usprawiedliwiasz ten czas.
Usprawiedliwiam to dlatego, że nie, żeby też nie zrobić z nich świętych krów, bo przecież w pewnym momencie z tego księdza, którego zamknęli, to chcieli popiełuszkę zrobić, tego co sto baniek ukradł.
Egzorcysty.
Tego egzorcysta od salcesonu.
Może...
No, to było obrzydliwe.
Miałem dość kłamstwa wszechogarniającego, miałem dość zaboru mediów, miałem dość przyjaźni z Orbanem, miałem dość rozkradania majątku publicznego. No miałem tego dość po prostu. No, no, no jak można tolerować kradzież publicznych pieniędzy na taką skalę, na taką skalę. Miałem dość zakładania w Ministerstwie <laughs> Sprawiedliwości gangów, które prześladowały sędziów. No miałem dość Ministerstwa Sprawiedliwości w ogóle i tego funduszu całego i tego, że przecież pieniądze, no nie, no po prostu o czym tu mówić, no to już to była patologia od, od, od A do Z.
Dorota Wysocka-Schnepf przekonuje, że zdjęcie z anteny programu Rozmowy Niesymetryczne nie jest uderzeniem w nią, nie jest podkopaniem jej pozycji, ale po prostu decyzją wynikającą z kwestii technicznych. Opublikowała wpis Na portalu X, w którym to przedstawicielka T V P Info pisze: zmartwię kolegów, to jest odniesienie się do artykułu z W Polsce dwadzieścia cztery. To proste. Dynamika wydarzeń utrudnia nagrywanie programów, czasem blokuje emisję. Słuszna decyzja moich szefów. Stawiamy na rozmowy na żywo. W tej formule widzimy się częściej. Do zobaczenia. P S. Dziennikarz sprawdza u źródła. Wy robicie w innej branży. Oczywiście na koniec, jak zawsze, Dorota Wysocka-Schnepf nie może się powstrzymać, aby nie wbić szpilki przedstawicielom mediów, którzy mają czelność ją krytykować, ale wydaje się, że przedstawicielka T V P Info, żona Ryszarda Schnepfa, robi dobrą minę do złej gry. Może zasłaniać się decyzjami technicznymi czy trudnościami technicznymi, ale prawda jest taka, że w T V P Info będzie jej po prostu mniej, a rozmowy niesymetryczne spośród wszystkich programów, które Wysocka-Schnepf prowadzi, były zawsze najbardziej propagandowe. Zresztą ta nazwa została dobrana bardzo dobrze, ona świetnie oddaje to, jakie były te rozmowy. One nie udawały rozmów obiektywnych, nie udawały dociekania prawdy. Od razu serwowano nam jednostronną wizję świata i być może kierownictwo Telewizji Polskiej, nawet kierownictwo Telewizji Polskiej uznało, że to już za dużo, że kolejne afery z udziałem Wysockiej-Schnepf, jej męża, kłótnie z dziennikarzami, obrażanie dziennikarzy, mediów, polityków przez tę dziennikarkę to o krok za daleko. Zobaczymy, jak będzie dalej rozwijać się kariera pani redaktor, natomiast ja nie wróżę jej niczego dobrego, a jak zawsze zachęcam do dyskusji w komentarzach. Proszę o polubienie tego materiału, podawanie go dalej, a także o subskrybowanie mojego kanału. I cóż, już teraz zapraszam na kolejny wideo komentarz.